Azor Plays i to jest czwarty odcinek dokończenia willi w jaskini. Przed chwilką skapnąłem się, że nie dokończałem sobie, nie zacząłem nagrywać odcinku i skończyliśmy właśnie na wykładaniu ziemi. Coś tam, mama coś tam robi sobie właśnie w tle, a my się tym nie przejmijmy. Robić dalej. Czekajcie, mikrofon sobie poprawię. Okej. Idziemy teraz, musimy tylko posadzić sobie tak. Rozrośnie się. Dobra, chodźcie. I budowania. Nareszcie. I teraz pójdziemy sobie, wybierzemy się nie wiem gdzie. Na pewno musimy to wszystko... O, po wodę będziemy musieli iść. Okej. Opa. Dobra, idziemy teraz szybko po wodę. Tylko zrobimy sobie jeszcze wiadereczko. Chyba mam żelazo. No nie, bida. No bieda. Idą. Nie mam w ogóle. Może w skrzynce mam? Mam 3 akurat. Opa. Wiaderko. Jest noc. Chodźmy się prześpijmy. Ten odcinek już trwa 2 <laughs> minuty. Teraz chodźmy po tą wodę, uzupełnimy później dół. Niech się przepala. Tu będziemy robić dróżkę jakąś, ale to dopiero później. Mówię, po nagrywaniu odcinka co to zrobię. I będzie ładniej. Okej. To tylko teraz poprawić. Opa, opa. Tu w kącie i tu w kącie. No, nie zostanę. Okej, i teraz tylko sobie posadzimy. Mamy 4, to sobie posadzimy. Coś mamy jeszcze do posadzenia? A grzybki mogę sobie. O, jeszcze grzybki sobie tutaj zrobię. No to one dużo miejsca nie potrzebują. Akurat zrobiłem 2 w jednym. Dwie farmy.
Aha. Tu nic nie ma na pewno. <laughs> To jest kopalnia. Jak? Dobra, tu jeden. Tam, gdzie jest czerwony. Mam czerwony. Opa. Nie się rozrastaje. Hopa, hopa. Tu już mi pomału rośnie. A, chodźmy jeszcze nazbieramy sobie troszeczkę tego. O, pada deszcz. Teraz będziemy... O, jest kolejne nasionko. Zbierzemy trochę tych nasionek i pójdziemy posadzić. I nie wiem, co będziemy robić dalej. Nie przemyślałem tego. Chyba będziemy wykańczać sobie całą willę w tym odcinku. A później zrobimy sobie jakąś podróż o w tamtą stronę. To może być coś bardzo ciekawego, tylko nie wiem co. Spróbujemy zrobić sobie mapy i pójdziemy sobie w cztery strony świata i po prostu zrobimy sobie jedną dużą mapę. Jak nie wiecie, jak stworzyć taką mapę, to ja zobaczyłem właśnie ten trik u Rox MB. Polecam bardzo ten kanał, fajne mam poradniki, ciekawostki, no i tyle. Sami zobaczycie. I to nie jest reklama, tylko mówię, polecam ten kanał. Nic nie dostałem za to jeszcze. Ani w ogóle nie dostałem. Zapraszam do subskrybowania, like, komentowania. I teraz dalej zostawiamy te 4 łapki do góry. Bo nie wbili się pod tamtym odcinkiem. I po prostu tak mnie kusiło, więc nagrałem ten odcineczek. I teraz dalej zostawiam do tych 4 łapek, aż będzie i wtedy kolejny odcinek się pojawia. No i tyle, nic ciekawego. Poza tym... Ej, nie ta dziura.
Tu sobie zrobimy takie ze szkła, takie wejście fajne. Okej. Tu nic na razie nie muszę przepalać. Idziemy to posadzić. Teraz to zrobimy sobie meble. Pokażę wam, jak zrobić sobie fajną półkę. Chyba nazbieram za mało. To nic. Rozrośnie się, to będziemy mieli chlebek przy okazji i nasiona. Więc tak, żeby to zbudować, potrzebuję mieć drewno. Mam troszkę to akurat. Potrzebuję tylko drewno. Nic więcej. Coś tam zakręciłem gaz. I teraz jak to zrobić? Robimy tak. Tak. Jak dalej? Teraz było tak już. Nie, to są dwie półki, źle położyłem. Bo one muszą być na odwrót. To musi być klocek. I tu, dwa i tu. Zapraszam za... Tak, co tam usłyszycie, to nie moja wina. Ja to nie mówię, <laughs> hehe. I tak, nie tak muszę być położone. Tu nie taka mała półka. O tak muszę być położone. I tutaj po prostu tak. Tutaj znowu. Opa. Opa. Opa, opa. Mamy taką małą półeczkę. I to jest tylko za wykorzystaniem schodków. Zrobimy sobie teraz kanapę. O tutaj w rogu. Mogę sobie tutaj dodać. I tu mamy taką łóżko, więc to jakoś umeblować. Musimy iść po drewno. Czy mam jakieś drewno jeszcze w skrzyni? Dobra. O, zombie. Szkielet. Nic mi dużo nie zrobię, bo mam żelazną zbrojkę, to... Jak się uwił. Dobra, zabijemy pana zombiego. Leć. Tamty w zbrojce se.
Ty kurde, Stefek. <laughs> Kurde. Chodź tu. Ma żelazne portki? Brat chyba będzie miał świadectwo z paskiem. A widzicie, jak to jest. Ej, kurde. No chodź tu. Ej, jak chcę zginąć. Ciul ci w łeb idę. Zjem sobie zupkę chińską. Dobrze mi to zrobi. No, dostałem enchantowane portki Blast Protection. ZW. No dobrze, już jestem. Zupka chińska. Gdzie jest zupka? Tu jest zupka. Zjemy sobie zupkę. Dobrze, musimy iść tam. Wezmę sobie trochę brzozowego tego, przyda się też. No, dostałem seta. Mam portki, hełm i buty mam za darmo, bo zabiłem tego. Zabiłem sobie zombie. I dostałem takie EQ fajne. Więcej mi tego drewna nie będzie potrzebne.
Opa. Troszkę to musimy przerobić sobie. Troszkę półpłytek, nie mam gdzie tego wsadzić. Do skrzyneczki teraz pójdzie tak. To mi się tu nie przyda. Miseczka. Dirt. Grzybki. Kilof. Miseczka. Leathery. Grzybki. Rotten flesh. Łopata i ten nie łopata może się przydać. Stone mi się na razie nie przyda, to mi się też nie przyda. Żwir, granit i tyle na razie. Te półpłytki chcę. I teraz łóżko o tak zrobimy. I to fajnie będzie wyglądało. O. Nie wiem, czemu u mnie dominuje właśnie taki kolorek. I fajnie to wygląda. Dodatkiem jak dołożymy tu troszkę. Czy ja odłożyłem może ten? Nie, ja nie zebrałem. <laughs> To powinien być taki facepalm teraz. Stawię. <laughs> Zobaczymy, jak tam nasz chlebek. No, tu zaraz będzie. A ten nie rośnie. A tu z tyłu to urośnie. Do tego pokoiku nie wiem, co mogę jeszcze dodać. Może takie coś? No, może być. Uhuhu. Dobra. O, tu możemy też takie coś dodać sobie. Dobrze, ten odcinek. Cześć.